Uwaga! Niniejszy film zawiera bardzo dużo niewygodnych faktów. Przed jego obejrzeniem skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż niewłaściwe dozowanie prawdy może zagrażać Twojemu życiu lub zdrowiu. Inwigilacja obywateli przez sądową aklamację, kilkuletnie areszty bez udowodnienia winy, skazania wyłącznie na podstawie zeznań kryminalistów czy praktyczny brak szansy na uniewinnienie. To wstęp do serii o tym, dlaczego Polska nie jest i nigdy nie była sądową demokracją liberalną. Ja nazywam się Oskar Kwasiński, a wy oglądacie Wyjętego spod prawa, czyli alternatywnie, rzetelnie i sceptycznie o państwie i prawie. Moje studia przypadły na okres, gdy ówczesna partia rządząca de facto przejmowała najważniejszy sąd konstytucyjny w kraju. W tym samym czasie na seminarium magisterskim omawialiśmy przypadek młodego mężczyzny, który przez osiemnaście lat siedział w zakładzie karnym za coś, czego nie zrobił. Studiowałem, gdy najbardziej rozpoznawalni, najważniejsi prawnicy w tym kraju mówili nam, a w zasadzie mocno sugerowali, że wszystko to, co związane z ówcześnie rządzącą partią, jest złe i niedemokratyczne, a Polska do dwa tysiące piętnastego roku była krainą demokratycznym mlekiem i miodem płynącą. W tym samym czasie wyszło na jaw, że Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego w dwa tysiące dwunastym roku w odpowiedzi na przygotowywaną przez ówczesnego premiera redukcję etatów postanowiła za wszelką cenę udowodnić swoją przydatność i w tym celu wrobiła w zamach na Sejm zwykłego doktora chemii. Finalnie ten człowiek nie zgodził się tego czynu popełnić, jednak nie przeszkadzało to temu, by prokurator, który w następnych latach mienił się jednym z największych orędowników demokratycznego państwa prawnego, firmował to oskarżenie w sądzie i doprowadził finalnie do skazania tego człowieka na trzynaście lat pozbawienia wolności. Jedynie za to, że człowiek ów zapytał kiedyś swoich studentów, czy ci czysto hipotetycznie nie byliby zainteresowani zamachem na kilka sejmowych pasożytów, czyli de facto za to, co zrobiło już przedtem setki Polaków i pewnie robi do dziś na grillach ze znajomymi przy piwie. I wiecie co? Kiedy jesteście młodymi, dociekliwymi, a w dodatku wrażliwymi społecznie osobami, to zaczynacie zadawać sobie pytania. Zaczynacie zauważać, że coś w tej gadce o demokracji liberalnej w polskim sądownictwie się nie spina. Jednym słowem, że coś w tej historii mocno śmierdzi. Dzisiejszy odcinek stanowi wstęp do serii, z której kolejnych części dowiecie się, dlaczego polski wymiar sprawiedliwości nigdy nie był demoliberalny i dlaczego zawsze bliżej mu było do standardów rosyjskich czy białoruskich. Zobaczycie, jak za każdym razem za pomocą różnych argumentów masakruję słowa hipokrytów bądź uświadamiam prawników, którzy w ostatnich latach powtarzali jednym chórem te same bajeczki ustrojowe.
Zanim jednak ten spektakl nastąpi, chciałbym wyjaśnić Wam, jak rozumiany będzie tutaj demoliberalny wymiar sprawiedliwości. Demokracja, demokracja liberalna, demokratyczno-liberalny wymiar sprawiedliwości. Czyli po kolei. Zanim dojdziemy do tego, co rozumiemy poprzez demokratyczno-liberalny wymiar sprawiedliwości, zacznijmy od źródła. Intuicyjnie oczywiście rozumiemy, czym jest demokracja i czym się charakteryzuje, ale jednak warto, abyśmy zrekonstruowali sobie jej definicję. Według Encyklopedii Polskiego Wydawnictwa Naukowego demokracja to, jak podpowiada źródłosłów grecki, rządy ludu czy też ludowładztwo. Ze wszystkich bogatych proponowanych przez encyklopedię znaczeń nas najbardziej interesuje to pierwsze. Wydawać by się mogło najskromniejsze. Za chwilę wyjaśnię dlaczego. Dla porównania Robert Dahl, jeden z najszerzej rozpoznawalnych współczesnych politologów zajmujących się teorią demokracji, stworzył tak zwaną proceduralną koncepcję demokracji. W swoim dziele On Democracy wyznacza on determinanty idealnego systemu demokratycznego. Według profesora Uniwersytetu Yale za demokratyczny można uznać system polityczny, gdy ten łącznie zapewnia swoim członkom po pierwsze efektywne uczestnictwo, to znaczy gdy zapewnia równe i efektywne szanse na ujawnienie swoich poglądów politycznych względem innych członków, po drugie równość głosów, czyli efektywne szanse w głosowaniu, w którym każdy pojedynczy głos traktowany jest jednakowo ważnie. Po trzecie, możliwość dogłębnego zrozumienia realiów politycznych oraz poznania alternatyw dla obecnego systemu rządów i konsekwencji tych alternatyw. Po czwarte, kontrolę tego, co ma być obecnie ważne dla społeczeństwa i co potrzeba procedować, wraz z możliwością zmiany przedmiotu aktualnego zainteresowania. I wreszcie po piąte, możliwość zaangażowania się w procesy demokratyczne wszystkich dorosłych osób, a więc bez względu na cenzus majątkowy, edukacyjny, płciowy i inne. Tak w ogólnym sensie może być dziś definiowana demokracja. Nie mówi nam to jednak nic o wymiarze sprawiedliwości w takim sensie, w jakim dziś generalnie go rozumiemy, a więc o sądowym wymiarze sprawiedliwości. No może oprócz tego, że jeżeli wymiar sprawiedliwości ma być demokratyczny, to również w nim powinien istnieć pewien element, pewien czynnik społeczny, który w Polsce jest realizowany przez ławników, a na przykład w Stanach Zjednoczonych przez ławy przysięgłych. No dobrze, ale cały czas mówimy o demokracji liberalnej, a więc o nie tylko demokracji, ale również o demokracji przymiotnikowej.
Oznaczałoby to, że demokracja rozumiana może być tylko jako pewna forma rządów sprawowana pośrednio lub bezpośrednio przez obywateli, którzy zgodnie z kryteriami Dahla mają podstawowe i uczciwe narzędzia realizacji swoich rządów, ale niekoniecznie coś poza tym. Otoczenie zaś demokracji dodatkowym epitetem, tutaj liberalna, oznaczać powinno, że nie jest to tylko demokracja w tym podstawowym znaczeniu, jako forma rządów, ale również coś ponadto. To dlatego podstawowa definicja P W N oraz kryteria Dahla są tak istotne. Nie wprowadzają bowiem zbytniego zamieszania, pozwalając wciąż sensownie mówić o demokracji jako pewnej podstawowej formie rządów plus czymś ponadto. Według doktora Andre Munro z Northwestern University i jego artykułu z cieszącej się ponad dwustupięćdziesięcioletnią historią Encyklopedii Britannica, demokracja liberalna to z kolei forma demokracji, w której władza rządu jest ograniczona, a wolności i prawa jednostki są chronione przez konstytucyjnie ustanowione normy i instytucje. Dodatkowo podkreśla Munro, powszechnie uznanymi elementami konstytutywnymi tego rodzaju demokracji są pluralizm i tolerancja, rozumiane jako rozproszenie władzy politycznej pomiędzy różnymi grupami interesu i akceptacja różnic występujących pomiędzy tymi grupami, rozwiązywanie sporów politycznych w miarę możliwości w oparciu o konstytucję i rządy prawa, trójpodział władzy z niezależnym sądownictwem oraz ochrona indywidualnych praw obywatelskich. Podsumowując więc, demokracja na podstawie wszystkich przytoczonych tutaj definicji oznacza pewną ludową formę rządów, w której lud dysponuje uczciwymi i powszechnie dostępnymi dla siebie bez przeszkód formalnych narzędziami dla realizacji swojej władzy. Oczywiście pluralizm polityczny, który jest rozumiany jako element demokracji liberalnej, a więc o krok dalej, jest również niezbędny dla istnienia samej demokracji, bo co to za wybór, gdy ludzie mogą głosować wyłącznie na jedną partię, a więc co to byłaby za forma sprawowania rządów. To, co jednak fundamentalnie odróżnia demokrację liberalną od zwykłej demokracji, to przede wszystkim trójpodział władzy, a więc niezależne sądownictwo, przede wszystkim niezależne sądownictwo od władzy wykonawczej i ustawodawczej oraz nade wszystko wzmożona ochrona praw i wolności obywatelskich. Rozróżnienie to zresztą koreluje z tym, co zaproponowali Larry Diamond oraz Leonardo Morlino w swoim cenionym dziele Assessing the Quality of Democracy, pisząc, iż to, co może odróżniać demokrację liberalną od nieliberalnej, to to, że demokracja nieliberalna przeprowadza regularnie wolne, uczciwe i konkurencyjne wybory w celu obsadzania głównych stanowisk władzy w kraju, ale nie kwalifikuje się jako liberalna według rankingu Wolność na świecie autorstwa organizacji Freedom House.
Diamond i Morlino przyjmują więc, że państwo może uchodzić za demokrację liberalną dopiero wtedy, gdy daje ono wystarczający wyraz szacunku dla praw i wolności obywatelskich. Teraz parę słów o najbardziej bodaj współcześnie znanej klasyfikacji reżimów politycznych w oparciu o poziom respektowania przez nie praw i wolności ich obywateli. Wolność na świecie to ranking wydawany rokrocznie przez Freedom House, organizację non-profit powołaną do życia w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku przez Eleanor Roosevelt oraz Wendella Wilkiego, finansowaną głównie z funduszy Departamentu Stanu U S A. Jak czytamy na oficjalnej stronie Freedom House, instytucja ta przy opracowywaniu dorocznych raportów uwzględnia nie tylko formalne gwarancje praw i wolności obywatelskich w danym kraju, ale również to, czy owe prawa i wolności są gwarantowane tam obywatelom w praktyce. Ranking ocenia obecnie dwieście dziesięć krajów i terytoriów świata pod względem respektowania przez nie praw politycznych i wolności obywatelskich. W segmencie dotyczącym praw politycznych zadawanych jest dziesięć pytań dotyczących realizacji tych praw, a w segmencie dotyczącym wolności obywatelskich piętnaście pytań. Każdy kraj może otrzymać w odpowiedzi na dane pytanie od zera do czterech punktów, z czego zero punktów oznacza najgorszy, a cztery punkty najlepszy wynik. Łącznie więc każde państwo może zdobyć aż sto punktów. Sumaryczna punktacja kraju w jednym, jak i w drugim segmencie skutkuje oznaczeniem państwa bądź terytorium jako liberalnego, częściowo liberalnego bądź nieliberalnego według następującej tabeli. Jak widzimy, minimalną punktacją upoważniającą do bycia uznanym za państwo liberalne są sześćdziesiąt dwa punkty na sto. W tym wypadku wystarczy osiągnąć pułap jedynie dwudziestu sześciu na sześćdziesiąt punktów ochrony wolności obywatelskich, pod warunkiem, że osiągniemy aż trzydzieści sześć na czterdzieści punktów za respektowanie praw politycznych obywateli. W wypadku, gdy nie zależy nam jednak aż tak na zapewnieniu naszym obywatelom uczciwości wyborów parlamentarnych, bezproblemowego zakładania partii politycznych czy wolności zgromadzeń bez ryzyka otrzymania ciosu wymierzonego policyjną pałą, to również mam dobrą wiadomość. Jeżeli bowiem otrzymamy trzydzieści na czterdzieści punktów, ale trochę rzadziej będziemy kamienować gejów i lesbijki niż zazwyczaj, to trzydzieści pięć na sześćdziesiąt punktów za szacunek wobec praw obywatelskich pozwoli nam uzyskać łącznie sześćdziesiąt pięć na sto punktów i wciąż, jako głowie liberalnego kraju, szczerzyć zęby na zdjęciach w Brukseli czy Nowym Jorku. Standardy, jak widać, nie są więc szczególnie wysublimowane. Przyjrzyjmy się wyrywkowo kilku pytaniom, na podstawie których przygotowano klasyfikację wydaną w bieżącym roku. Dla przykładu, pierwsze z nich dotyczy tego, czy obecny szef rządu badanego kraju lub inna główna władza krajowa została wybrana w wolnych i uczciwych wyborach. Poniżej mamy listę pytań szczegółowych.
Jak widać, liczebność listy nie odnosi się do punktacji, którą badanie przewiduje w odpowiedzi, to znaczy w tym przypadku pytań szczegółowych jest znacznie więcej niż wariantów punktowych, od zera do czterech, możliwych do przydzielenia państwu. Pytanie D cztery odnoszące się do tego, czy jednostki mogą swobodnie wyrażać swoje osobiste poglądy na tematy polityczne lub inne drażliwe tematy bez obawy przed inwigilacją lub zemstą, w zasadzie przedstawia analogiczną sytuację, z tym, że w drugą stronę. Tutaj bowiem pytań szczegółowych jest mniej niż możliwych do przydzielenia punktów. Tego typu zabieg w dużej mierze zaciemnia to, na jakiej podstawie właściwie przydzielane są punkty za poszczególne pytania. Sam Freedom House niewiele zaś wyjaśnia, jeżeli chodzi o metodykę tego badania, informując jedynie, że raport z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku przygotowywany był na podstawie odrębnych raportów niezależnych analityków i doradców sporządzonych z kolei w oparciu o artykuły prasowe, analizy akademickie, raporty organizacji pozarządowych, informacje pochodzące z osobistych zawodowych źródeł badaczy i z badań terenowych. Taką samą bardzo ogólną informację zawierają informacje dotyczące metodyki raportów począwszy od dwa tysiące piętnastego roku, dostępne na stronie oficjalnej Freedom House. Potencjalnie więc ciężar różnego rodzaju błędów poznawczych, którymi obarczone było przeprowadzenie tego badania, jest duży. Metodyka wolności na świecie była zresztą przedmiotem wielokrotnie mniej lub bardziej uzasadnionej krytyki. Z tej sensownej, niemotywowanej ideologicznie można na przykład wyróżnić zarzut, e, zgodnie z którym statystycznie lepiej w rokrocznych rankingach wypadają kraje, które są sojusznikami Stanów Zjednoczonych, a sam ranking zbyt wielką wagę przywiązuje do aspektów formalnych demokracji liberalnych, co szczególnie miałoby dotyczyć małych państw. Tym samym te kraje, które ranking pokazuje jako demokracje liberalne, wcale faktycznie tymi demokracjami liberalnymi być nie muszą. Zobaczymy więc, jak w tegorocznym raporcie wypadła Polska. Okazuje się, że nasz kraj uzyskuje obecnie osiemdziesiąt na sto punktów, co można uznać za wynik całkiem niezły. Przyjrzyjmy się jednak temu, co raport mówi dokładnie. Interesować nas będą w szczególności pytania z części wolności obywatelskich dotyczące funkcjonowania wymiaru sprawiedliwości. Pytanie F jeden dotyczy kwestii, czy polskie sądownictwo jest niezależne. Oczywiście od władzy ustawodawczej i wykonawczej. Prawdą jest, że od grudnia dwa tysiące siedemnastego roku Krajowa Rada Sądownictwa jest organem upolitycznionym i w myśl zasady niezależności sądownictwa nie jest to coś, co służy demokracji liberalnej.
Pytanie jednak brzmi, ilu z sędziów powołanych przez tak zwaną neo-K R S faktycznie jest tak zwanymi sędziami dyspozycyjnymi, a ilu po prostu miało pecha. To znaczy ilu zostało mianowanych ze względu na swoje kompetencje, a nie otwarcie wyrażane poparcie polityczne. Wiecie, takiego pecha do czasów politycznych, w których się akurat żyje, a na które nie ma się wpływu. Tak jak nie ma się wpływu na to, od którego konkretnie prezydenta odbiera się akurat nominację profesorską. Wydaje się bowiem, że stosowanie automatycznego domniemania, że każdy sędzia wybrany przez neo-K R S jest sędzią dyspozycyjnym, jest dużym, krzywdzącym nadużyciem. Po drugie, wysoce naganną i opisywaną w raporcie sytuacją jest ta, w której niedyspozycyjny politycznie sędzia spotyka się z szykanami w postaci przenoszenia go z miejsca na miejsce i tym podobnymi. Niemniej znów, pamiętajmy, że takich przypadków, przynajmniej tych, o których słyszeliśmy, nie było dużo, a ofiarami tego typu zachowań, przynajmniej w takim zakresie, jaki znamy z mediów, w większości albo nawet przeważającej większości byli tak zwani sędziowie niezłomni, czyli ci sędziowie, którzy wprost nie zgadzali się na bycie zależnymi od legislatywy czy egzekutywy i którzy w efekcie swoją chwalebną postawą pokazywali, że obywatele mogą liczyć na niezależność ich osądu. Pytanie F dwa z kolei wysoko ocenia rzetelność polskich postępowań cywilnych i karnych. Znamienne jest tutaj, że autorzy raportu, choć wspominają o nadużyciach w zakresie stosowania tymczasowego aresztowania, to nie wspominają już o tym, kto finalnie decyduje o zastosowaniu tego środka zapobiegawczego. A są to sędziowie, a nie politycy czy nawet prokuratorzy. Nie ma też ani słowa o wielu innych ogromnych problemach postępowań sądowych w Polsce, takich jak na przykład skazania na podstawie zupełnie lichych dowodów i wskaźniki procentowe tych skazań, czy praktycznie automatyczne zgody na lwią większość wniosków o tak zwaną kontrolę operacyjną, w ramach której można bardzo swobodnie podsłuchiwać Polaków. Mamy za to informacje o przepisach z dwa tysiące szesnastego roku zwiększających uprawnienia organów ścigania w zakresie dostępu do naszych metadanych bez zgody sądu. Mimo że raport obejmuje okres od pierwszego stycznia do trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, a nie dane za rok dwa tysiące szesnasty. I nawiasem mówiąc, nie ma to znaczenia, że ktoś ma w Polsce jakieś uprawnienia wobec obywateli nieobarczone wymogiem kontroli sądowej, skoro sądy i tak zgadzają się praktycznie ze wszystkimi wnioskami procesowymi organów ścigania. No ale do tych informacji międzynarodowi badacze już chyba nie dotarli. W odpowiedzi na pytanie F trzy autorzy raportu wymieniają praktycznie same nadużycia władzy funkcjonariuszy publicznych wobec obywateli, w tym podtapianie, bicie i zastraszanie osadzonych w zakładzie karnym w Barczewie, ale mimo to wystawiają Rzeczypospolitej cztery na cztery punkty.
Komentarze do odpowiedzi F cztery z kolei zawierają szereg informacji z lat poprzedzających rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, choć gdyby punktację oprzeć na informacjach tutaj podawanych i założeniu ich prawdziwości, punktacja ta jest relatywnie na poprawnym poziomie. Patrząc na tę część raportu, trudno nie oprzeć się wrażeniu, że został on przygotowywany chyba wyłącznie w oparciu o doniesienia medialne, a nie inne, rzetelniejsze źródła wiedzy. To dziwi tym bardziej, że dane, które są publikowane przez różnego rodzaju organizacje pozarządowe, zawierają naprawdę szereg informacji na temat tych patologii sądowych, o których będę mówił zresztą w dalszych częściach tej serii. Dziwnym trafem w tej części raportu, który widzieliście przed chwilą, najsłabiej oceniane są te części, te obszary działalności naszego państwa, które bardzo negatywnie wsławiły się medialnie, w szczególności w ostatnich latach na Zachodzie, z którego prawdopodobnie no, pochodzi większość naszych analityków i ekspertów, a jak wiemy z innych źródeł z kolei, no, globalna północ i jej badacze są faworyzowani w światowej nauce. Reasumując, jeżeli kiedykolwiek będziecie chcieli ocenić to, czy polski wymiar sprawiedliwości spełnia standardy demokracji liberalnej, nie zaglądajcie do raportów Freedom House. Polski wymiar sprawiedliwości zapewnia udział czynnika społecznego w sprawowaniu sprawiedliwości głównie poprzez instytucję ławników. Ponadto polscy obywatele mają prawo wyboru swojego kandydata do Krajowej Rady Sądownictwa i choć obecnie skład tego organu w dużej mierze zależy od dominującej siły politycznej, musimy pamiętać, że siłę tę również ktoś wybiera. W tym sensie, i to przez pryzmat tej klasycznej definicji demokracji P W N oraz kryteriów proceduralnej teorii demokracji, polski wymiar sprawiedliwości może uchodzić za relatywnie demokratyczny. Relatywnie dlatego, że ławnicy dzisiaj pełnią jedynie funkcję marginalną, orzekając w zdecydowanej mniejszości spraw cywilnych i karnych, chociaż trzeba pamiętać również o tym, że ich głos faktycznie jest równy sędziom zawodowym i ich głosom. Zostawmy jednak kwestię demokracji czy demokratyczności, samej demokratyczności wymiaru sprawiedliwości, dlatego że zdążyliśmy przyzwyczaić się już chyba do tego, że ten wymiar sprawiedliwości w Polsce jest sprawowany głównie przez profesjonalistów. Zajmijmy się więc raczej podważaniem dotąd powszechnie niekwestionowanej, a popularnej narracji, że polski wymiar sprawiedliwości urzeczywistnia zasady demokracji liberalnej, a przynajmniej urzeczywistniał je do dwa tysiące piętnastego roku, gdy władzę objął PiS.
Popularnym poglądem bowiem wszelkiej maści medialnych ekspertów i dotąd opozycyjnych polityków jest to, że Polska czy polski wymiar sprawiedliwości przestał być demoliberalny ze względu na zamach na trójpodział władzy, czyli dopiero w momencie, w którym władzę objął Jarosław Kaczyński. Przypominam, że zgodnie z wcześniej tutaj już cytowaną definicją demokracji liberalnej Munro, trójpodział władzy owszem jest bardzo istotnym elementem demokracji liberalnej. Demokracja liberalna nie nazywa się tak jednak bez przyczyny i tutaj dochodzimy do sedna, bowiem chodzi w niej głównie o wzmożoną ochronę praw i wolności obywatelskich. Przypominam też, że gdy oceniamy, czy Polska jest demokracją liberalną, nie bardzo możemy liczyć na ranking Freedom in the World. Wobec tego proponuję dwie rzeczy. Po pierwsze, ograniczyć się do samego wymiaru sprawiedliwości, bowiem oceniamy tutaj pewne popularne narracje dotyczące prawa i prawników. Po drugie, ocenić to, czy polski wymiar sprawiedliwości dotychczas te prawa i wolności obywatelskie realizował. Definicja operacyjna demokratyczno-liberalnego wymiaru sprawiedliwości. Na potrzeby serii zapoczątkowywanej przez ten odcinek przyjmuję zatem następującą definicję operacyjną demokratyczno-liberalnego wymiaru sprawiedliwości. Wymiar sprawiedliwości jest demokratyczno-liberalny, gdy w swojej praktyce w zdecydowanej większości przypadków daje wyraz szacunku wobec praw i wolności obywatelskich. Przy czym nie uznajecie tej definicji za zbyt arbitralną. Ja zdaję sobie sprawę z tego, że wymiar sprawiedliwości może być mniej lub bardziej liberalny. Po prostu uważam, że nikt poważny nie jest w stanie uznać za demokratyczno-liberalny wymiaru sprawiedliwości, który na co dzień gwałci prawa obywatelskie w zasadzie masowo, a tylko czasami robi wyjątek. W odpowiedzi na tę definicję w kolejnych odcinkach starał się będę wykazać, że polski wymiar sprawiedliwości nigdy demokratyczno-liberalny nie był, a choć Jarosław Kaczyński i jego pomocnicy dołożyli swoją ważną cegiełkę, to fundamentalnie nieliberalnie było już bardzo dawno. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, bardzo serdecznie Cię do tego zachęcam. Kliknij w ten uroczy biało-czerwony przycisk po mojej lewicy, a twojej prawicy, gdy oglądasz ten film, przycisk subskrybuj pod filmem bądź na stronie mojego kanału. Nie zapomnij też zostawić łapki w górę, jeżeli Ci się podobało, krótkiego komentarza oraz naturalnie podzielić się filmem z innymi. Do zobaczenia wkrótce. Cześć.